Witam wszystkich tłumnie tutaj zgromadzonych. Zebraliśmy się tutaj wszyscy w tej podniosłej chwili na uroczyste otwarcie największego, najbardziej epickiego parku rozrywki w całych tropikach.
A gdzie
Kontynuując. Przetniemy dzisiaj wstęgę, oficjalnie otwierając bramę. No, to już. Ej, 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 dobra, czekajcie. Czekajcie, bo film dopiero się zaczyna. Siemaneczko, z tej strony Neressia i dzisiaj chciałam wam pokazać, jak powstała no to pierwsza spawnująca wyspa, portal również wejściowy na naszego Tropilanda. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Teraz widzicie, jak powstaje portal. Ja dźwięk sobie nagrywam później i będę wam wszystko wyjaśniać, o co chodzi w ogóle w tym całym filmie. Właśnie mamy taki ładny, ładny najazd na to, co jest bardzo ważne przy budowie moim zdaniem. Także pamiętajcie, żeby zrobić sobie paletę bloków, z których korzystacie, żeby nie szukać tego wszystkiego w ekwipunku. Ja zajmuję się tworzeniem portalu, który będzie miał taki vibe troszeczkę wulkaniczny, coś w tym stylu, ponieważ jest to wyspa tropikalna. Wulkan jest całkiem niedaleko i wydaje mi się, że fajny klimat to razem będzie tworzyło. Teraz jeszcze szybkie małe przypomnienie. Jeżeli chcecie, żebym w tej serii korzystała ze skinów, które wy robicie dla mnie, oczywiście wysyłajcie je na adres mailowy, tak, na adres mailowy neressia.tropiki@gmail.com. W dzisiejszym odcinku korzystam ze skina zrobionego przez Ananaska. Dziękuję Ci bardzo, Ananasku, wielkie serducho dla Ciebie.
Oczywiście do tej serii możecie także wysyłać fanarty. Jeżeli chcecie, żeby zamieścić was na samym końcu odcinka, tam jest taki będzie specjalny specjalny segment przygotowany na wasze fanarty, to mam nadzieję, że będziecie je wysyłać również na ten adres mailowy. Oczywiście maila macie podanego w opisie, żeby się nie zagubił, a ja właśnie buduję pierwszą platformę, pierwszą wyspę. <laughs> Słuchajcie, to jest ciekawe, że na świecie z wyspami jeszcze stawiam wyspy. O, patrzcie, to jest takie bajeranckie przejście. No super to wyszło, fajnie. Dobra, ja jestem zadowolona. Nie ogarniam replay moda po tej przerwie, którą miałam w korzystaniu z niego. Ale okej, dobra, dojdę do wprawy. Dojdę do wprawy i będzie wszystko super elegancko i piękne filmy powstaną. Oczywiście na tej platformie jest łyso, więc wypadałoby postawić coś dla ludzi oraz jakieś dekoracje. Trochę zieleni się przyda, więc takie klomby sobie stworzyłam. Także mam nadzieję, że jakoś to nam tutaj umili, uprzyjemni ten czas. Cała wyspa jest lekko podniszczona, cała ta platforma jest lekko podniszczona. Wydaje mi się, że trochę jednak mnie poniosło i będę musiała to trochę skorygować. Tutaj mieliśmy mały przeskok w czasie, ze względu na to, że miałam jakieś tam problemy z nagraniem tego elementu. Nie pamiętam, co tam się działo, ok? Robię ten film tyle dni, że już nie pamiętam, co tam się działo, <laughs> ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Coś jeszcze chciałam wam dzisiaj bardzo fajnego powiedzieć. Mam nadzieję, że podobała wam się ta wstawka fabularna na początku odcinka. Dajcie znać w komentarzach, co o niej sądzicie, bo chciałabym, żeby ta seria była w ten sposób troszeczkę poprowadzona. Takie małe anegdotki z zabawy fabularne. Cześć, Paziomek! Żeby to było takie, wiecie, coś troszeczkę innego. Dla mnie to jest większe wyzwanie. Niestety też ze względu na czas trwania tworzenia takiego odcinka, ale również ze względu na to, że ja nie bawię się taką koncepcją i postanowiłam zmienić to trochę i dodać coś świeżego na kanale. W tej chwili buduję budkę. Budkę, która będzie kasą biletową. Postanowiłam stworzyć ją w stylu takiego plażowego domku, wiecie, tropikalnego, żeby te budynki były jednakowe. I kto zgadnie, co tutaj buduję, to normalnie piąteczka dla ciebie. Chtrz. Piszcie w komentarzach i oczywiście pauzujcie filmik, piszcie w komentarzach, co sądzicie, co to jest, bo dalej będzie wszystko wyjaśnione. Już? Napisaliście? Napisałeś komentarz? Jak napisałeś komentarz, to mogę ci powiedzieć, że ja tutaj zbudowałam, moi drodzy, toaletę. Toaletę przy wejściu, dokładnie tak, <laughs> ponieważ no, przydają się takie rzeczy w parku rozrywki jak najbardziej, zwłaszcza jeżeli ludzie będą czekać w kolejce, tutaj wiecie, jedna osoba zajmuje miejsce, inna idzie się wysiusiać. Okej, <laughs> nie było tematu. Nic na ten temat nie mówiłam. Parę fajnych ujęć takich, wiecie, żeby pokazać wam, jak to się ładnie wpisuje w koncepcję.
Te latarnie są też całkiem spoko, nie wiem, czy widzieliście. Oczywiście cała seria jest na modyfikacjach, więc dziwne by było, gdybym nie korzystała z takich rzeczy. Chciałam użyć tutaj tiki torczy, ale one, jak widzicie, wcześniej były dodane na płotku i wtedy nie są wysokie. Ale okej. Czas na zbudowanie bramy wejściowej. Brama wejściowa jest bardzo prosta, powiedziałabym schematyczna mocno. Nie jest tutaj najważniejszą rzeczą, dlatego nie skupiałam się na niej jakoś super ekstra. Ma po prostu trochę wpasować się w ten klimat, dodać taki wiecie, taki smaczek, że jest to faktycznie brama wejściowa, coś tutaj się dzieje, barierka oczywiście, wiecie, musicie bilet tam tiknąć, <laughs> żeby móc się dostać do środka. No i tyle. Parę detali tutaj oczywiście, jakieś ścieżki, kamyczki, bo takie rzeczy mimo wszystko się będą pojawiać, wiecie, tu trzeba pozamiatać, tam coś tam. Kosze na śmieci, bardzo ważne w takich miejscach, nie wiem, czy graliście w roller coastera. Pamiętajcie, kosze na śmieci i ławki są ważne. Piękne, piękne widoki na shaderach. <laughs> To jest jeden z moich ulubionych rzeczy. I teraz takie elementy wykończeniowe. Elementy wykończeniowe, czyli kilka płotków. I zapraszam. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to czas najwyższy to zrobić. Przed Wami prace wykonane przez moich widzów. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Jeżeli chcecie być tutaj wyfeaturowani na koniec odcinka razem ze swoim nickiem, czy też nazwiskiem, jak wolicie, to wysyłajcie mi pracę na maila neressia.tropiki@gmail.com, którego macie w opisie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się i cześć. Pa, pa!